Cześć, witam wszystkich, jestem Turpatynka, siostra Turpata. Jesteśmy na jego kanale, więc witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj gościnnie u Turpata występuję i będziemy rozmawiali o... No, będziemy kręcili bekę z Krakowa.
Tak, bekę z Krakowa, ponieważ no, spędzasz większość życia w Krakowie i <laughs> tak, no i w zasadzie my się nie rozumiemy z tym Krakowem, my się nie rozumiemy z tym Krakowem, ponieważ wiele dziwactw, znaczy dziwactw, wiele dziwnych, przede wszystkim takich ludowych, miejscowych tekstów, które się tam pojawiają, dla mnie są niezrozumiałe, ale u mnie w Częstochowie z kolei też są niektóre słowa, które dla mnie są oczywiste, a jakby krakowianin tego nie zrozumie, prawda?
Bogu, dzięki, bo to świetne miasto. Tym bardziej krakowianka.
Tym bardziej krakowianka, tym bardziej. No i chcemy opowiedzieć o troszeczkę takich typowych rzeczach, które dla mnie mi nic nie mówią i odwrotnie. No i też ogólnie o tych wszystkich dziwactwach, które wy tam wyprawiacie.
Ja tego nie nazywam dziwactwami, ale jesteśmy tutaj gościnnie dzisiaj, więc nie będę może tutaj za bardzo się panoszyć, ale tak, chcielibyśmy o tych różnicach porozmawiać właśnie.
Ogólnie to na przykład, jak znacie Deriviela z mojego kanału, on jest, no nie będę mówił skąd, ale bo może sobie nie życzy, ale z nieopodal Krakowa, prawda? No i ma te swoje dziwne powiedzonka, na przykład jak wy mówicie, czy to jest najbardziej taki przykład, taki typowy przykład tego, jak wy dziwnie mówicie. Jak idziesz na dwór, na podwórko, to gdzie ty idziesz?
<laughs> Ja idę na pole. Dla tych, którzy nie dosłyszeli, <laughs> chciałam powtórzyć. Idę na pole.
Jak to brzmi, no jak to brzmi, no, na pole, no.
<laughs>
Widzisz tam gdzieś pole jakieś?
No a tu wyglądałeś za okno ostatnio, tutaj by się znalazł jakiś hektar taki mały, pole winogrona.
No może tak, ale jak na przykład mieszkasz w mieście, no to tu nie ma żadnego pola i tak idziesz na to pole.
To prawda, to prawda. Ale to jest, uważam, uroczy taki regionalizm nasz krakowski i ja jestem naprawdę bardzo z tego dumna.
Okej, ale jak używasz tego, to nie czujesz, że robisz coś dziwnego?
Nie czuję bardzo coś dziwnego, jak mówię, że idę na dwór. I myślę sobie, kto, gdzie?
No bo dwór to jest w zasadzie, znaczy to ma też swoje tam korzenie, bo było tak, że faktycznie w Polimatach, to gdzieś właśnie nawet oglądałem, że faktycznie tam było pole i wychodzili na pole, a tam był dwór i wychodzili na dwór. Tylko teraz troszeczkę to jest wszystko przekręcone i mówi się tak, że wy mieszkacie w dworze i wychodzicie, jak wychodzicie na dwór, to wychodzicie na pole, bo macie dwór tam, a my mamy pole, że tak powiem, czy coś innego tutaj, a wychodzimy na dwory gdzieś tam, więc to takie jest inaczej trochę przedstawione, ale takie chamskie w stosunku do normalnych ludzi.
Na pole, tak. No właśnie. To prawda. Może to być trochę dziwne. Natomiast podwórko jest takim neutralnym słowem.
Zresztą to jest podwórko. Podwórko neutralne, ale zauważ, że podwórko ma w swoim tam gdzieś tam dwór, podwórko.
No ma może takie poddwórko, może.
Jeżeli byśmy ustalili, że dwór, idziemy na dwór, to jest część właśnie skrócone podwórko, no to musiałabyś przyjąć to, że to jest poprawne.
Mhm. Ale gdyby na przykład przyjąć właśnie, że słowo podwórko wzięło się od tego, że to jest pod dworem, Było podwórko, tylko się niewygodnie mówiło. I na przykład mieszkaliśmy jakby w dworze, w sensie w takim wielkim domu i wychodziliśmy pod dwór, na podwórko i stąd podwórko. Podwórko mi się wydaje jest takie okej. I też zewnątrz jest okej, że wychodzę na zewnątrz.
Na zewnątrz. No ale najczęściej się używa na dwór, no i sorry.
Chyba w Częstochowie.
<laughs> Zresztą na całym świecie, jak masz jakąś telewizję, no to cała Polska dwór, Kraków, pole.
To nie mówią na pole? <laughs> No to jest takie, wszyscy się, cały świat się z nas śmieje, ale ja osobiście bardzo lubię nasz taki krakowski regionalizm.
Jeszcze jedna rzecz, która mnie zawsze rozwala. Placki.
A, placki, pyszne szarlotki, pyszne
Przecież to jest ciasto!
placki ze śliwkami. Ciasto jest na pierogi albo na pizzę.
Ale no, jak zamawiasz sobie... No przecież to nawet śmiesznie brzmi, no. Idziesz sobie do kawiarni i to masz tam ciasta, czy masz placki?
<laughs> Kawę z plackiem. <laughs> No bo w tych kawiarniach tak się próbują po prostu...
Mhm.
A w Krakowie są chyba placki w sumie, tak sobie myślę, no.
Tak? No może to taki też easter egg, że tak powiem, taki...
Kurde, nie wiem, może nie. Drodzy widzowie, jeżeli ktoś z was jest teraz w Krakowie w kawiarni albo jakiejś knajpie, to niech zerknie, czy tam będą podpisane ciasta i jest szarlotka, czy placki i jest szarlotka.
Ja stawiam, że ten, ale placek, słowo placek też mi się kojarzy z takim
Plaskatym plackiem.
plac, a placek może być ziemniaczany.
Może po prostu w Krakowie kiepsko pieką i te placki zawsze chodzą takie plaskate, niedopieczone i stąd może taka nazwa.
Mhm. Ogólnie też Deriviel mi mówił, że robi się ciasto i z ciasta się robi placki.
O, tak, tak.
Jest coś takiego? No.
No tak, no bo ciasto jest taki po prostu glut, to jest ciasto. Jakby taki, wiecie, no.
No to też jest ciasto, ale jak już zrobisz, to jesz sobie pyszne ciasto.
A. Pyszny placek też może być.
Albo jest... No...
Jeszcze też na przykład funkcjonuje takie rozróżnienie, że jak coś jest takie z kremem, to jest ciasto.
A to, no to wybroń się z tego teraz.
Na przykład <laughs> ale nie wiem skąd to, że na przykład takie, jak to się nazywa, kremówka, o, to jest ciasto, ciastko w zasadzie.
Wybroń się. Mhm.
Albo jakieś takie, jak są takie fale Dunaju czy coś, no to nie jest placek, tylko też ciasto, bo ma dużo kremu i warstw. Ale czemu to nie wiem. Może właśnie tak, że nie jest taki plaskaty, a szarlotki to są jednak takie troszeczkę,
No, niektóre są, niektóre nie są.
niektóre nie są. To możemy się umówić, że takie plaskate na przykład placki z jabłkami to są placki, a takie wy...
Ja nie przystanę na tę twoją propozycję. Dla mnie ciasto to ciasto i tyle.
<laughs> Ciasto. No i dla mnie ciasto jest na pierogi. Albo pizzę. Albo zanim się ten placek upiecze, to jest ciasto.
Ogólnie w Częstochowie u nas też troszeczkę jest parę takich słów, które cały świat nie rozumie, ale one są według mnie bardziej takie no mniej więcej można się zorientować, o co chodzi. Na przykład chapcie. Wiesz, co to są chapcie?
Nie wiem. Coś, co się hapsnąć można.
No, to w sumie może być też takie niezrozumiałe. No to są kapcie nasze, nie? Po prostu.
A ja to jest samo H czy CH hapcie?
A nie wiem, to już to się mówi, tego się nie pisze.
To się mu, a to nie jest słowo pisane. Okej, hapcie.
No, to jest takie, wiesz, no chapcie, no.
No brzmi podobnie, no dobra, ale bym się, no dobra.
Chapcie, kapcie. No nie wiem w sumie po co tak się mówi, jak można kapcie powiedzieć, nie?
Albo pantofle.
Nie, chapcie to są takie pantofle?
Pantofle.
Pantofle to są pantofle.
Ale na kapcie?
Pantofle są takie, no kapcie, są pantofle. Takie po domu klapeczki mięciutkie to są pantofle.
Nie, to są chapcie.
<laughs> Są pantofle.
Chapcie, kapcie. Dobra.
Lub też pantofle.
Jeszcze mamy taką opcję, takie słowo jak zrywka.
<laughs>
I jak mówię zrywka, to nikt nie kuma. Naprawdę.
Nikt nie kuma.
Kumasz?
Ja nie kuma. Dla mnie zrywka to jest taka, no to zrywa i idziemy. W sensie jakby to jest takie hasło do wyruszenia na przykład na jakiegoś questa.
Aha. Ale mówi się ktoś? Mówi ktoś tak?
No czasami. No to może zrywka nie, ale no zrywka, to zrywa bardziej, jakby duża zrywka, nie?
Dobra, to zrywka, tak? Tak się mówi? My to mówimy na taką reklamóweczkę małą, taką tą, <laughs> co się tak zrywa, wiesz, taką foliową, nie?
<laughs> O, no nie, to my tak, no na to mówimy reklamóweczka foliowa z Tesco.
Nie? Ale ogólnie to reklamówka i siatka.
No.
Też jest różnica, bo siatka to jest przezroczysta, a reklamówka ma reklamę na sobie, jest taka większa.
Taka mała, no chuda, no. Tak, tak, tak.
To zgadzamy się w tej kwestii.
To u nas tu się zgadzamy, tak, tak.
Okej.
Jest kompromis. Huh. A u nas na przykład też jest fajne bardzo słowo, które też mało chyba kto zna, bebzon. Czy ty wiesz, co to jest bebzon?
Co to jest Bebzon?
Bebzon to jest brzuch, na przykład teraz duży taki po świętach.
Bebzon?
Bebzon. I jest to bardzo fajne, mi się
A to się często używa, czy to jest takie, to jeszcze takie bardziej, nawet w Krakowie, egzotyczne słowo?
wydaje mi się, że się używa.
Bebzon. Pierwsze słyszę.
I jest też po prostu zrozumiałe. Z kimkolwiek nie rozmawiam w Krakowie, to jak powiem bebzon, to wszyscy nikt się nie zastanawia.
No to jakbyś mi powiedziała, to bym nie skumał.
No właśnie.
Czaczy.
Czaczy byś nie skumał bebzonem.
No, to do siatki lepiej coś tam, do zrywki, o, do zrywki.
<laughs> I jeszcze też bardzo fajne jest, ja lubię krakowskie takie słóweczko, spaźniać się. To znaczy, tak, ale w Krakowie jakby zegary się spaźniają, pociągi się spaźniają, wszystko się spaźnia.
Spóźniać się pewnie, no. A to jakby częściej się spaźnia niż się spóźnia coś?
No zdecydowanie, bo jakby mało kiedy coś się spóźnia w Krakowie, wszystko się raczej spaźnia.
O. Mhm. A wiecie, że to jest takie...
<laughs> Nie.
<laughs> Nie?
<laughs> Ale jakie?
No takie nie po polsku.
<laughs> Takie troszeczkę nie. To jest takie po naszemu. Ale to jest takie bardzo urocze. Tylko trzeba pamiętać, jak się pisze dyktando, żeby tak nie pisać w szkole.
Nie no, spoko, to bym zaakceptował. No, spaźniłem się.
<laughs>
A spaźniłem się, czy się spóźniłem? Bo to raczej
No właśnie to ciekawe, się spóźni. Na przykład, przepraszam, że się spóźniłam, ale zegarek spaźnia i pociąg się spaźnia.
Mhm. Mhm. No tak, no bo to brzmi nawet tak w miarę.
Brzmi lepiej, nie? No właśnie.
No lepiej może bym nie powiedział, ale akceptowalnie, akceptowalnie.
<laughs> Okej. No i co? I w rajtuzach też jeszcze chodzimy.
W rajtuzach, no to nie, to też.
Ty też chodzisz w rajtuzach?
Są, nie, ale <laughs> bo są rajtuzy i są kalesony u nas, nie?
<laughs>
I to było tak, że kalesony nie mają stópek, że tak powiem.
No, no.
A rajtuzy...
I mają też kalesony, są w ogóle dla panów jednak.
Tak, a rajtuzy były dla dziewczyn i one miały stópki i całe. No to raczej...
No tak. To u nas to jest takie raczej wspólne nam, tak.
O, a właśnie, a zalewajka?
No nie mamy takiej zupy, bo to zupa jest.
Zupa to jest zupa, którą się jada na święta tego Wielkanocy.
Wielkanocy. No nie, u nas się jada żurek na Wielkanoc.
Czyż jak... No to jest to samo, to jest właśnie zalewajka. Tylko zalewajka jest chyba z ziemniakami.
A żurek też może być.
No to wtedy z zalewajką.
To jest zerwa. No to u nas się je żurek z ziemniakami.
To jest jedna z lepszych zup.
Bardzo to jest dobra zupa, to muszę przyznać. Tutaj próbowałam egzotycznego dania, zalewajki.
No, no. Jak ci się podoba to samo słowo?
Nie za bardzo. Bo tak mi się kojarzy, tak coś zalewa, tak coś się wylewa.
Znaczy mi się dobrze kojarzy, ponieważ znam smak tej zalewajki.
A, no właśnie.
Zawsze jak wiem, że będzie zalewajka, to znaczy yeah.
<laughs>
Jeszcze z jajeczkiem, żurek też z jajeczkiem.
No żurek z jajeczkiem.
No dobra, czyli to jest taki upgrade'owany żurek.
Upgrade'owany żurek z ziemniakiem. A czy w zalewajce jest kiełbacha?
Mhm.
Mhm, to żurek taki właśnie.
Żurek z ziemniakami.
Że mimo tego, że każdy z nas mówi o sobie po swojemu i nikt jakby czasem nie rozumie i ja tutaj salwy śmiechu wzbudzam, jak mówię, że na przykład Torres jest na polu, to i tak się bardzo lubimy.
No, no. <laughs> No tak, no tak.
I jakoś tam się udaje nam dogadać.
Jakoś tak się udaje. Chociaż za każdym razem jak słyszę na pole czy placki, no to coś we mnie, jakaś cząstka we mnie się nabija i z tego i śmieje, więc nie, chyba to nigdy tego nie zaakceptuję.
Ledwo, ale chyba to nigdy. Ale pamiętacie, jakbyście małymi chłopakami jeszcze z bratem Łukaszem naszym, bo mamy brata jeszcze innego Łukasza, mieć taką grę ze Smokiem Wawelskim.
Tak. Mieliśmy wielki teleturniej Smoka Wawelskiego. My to mówiliśmy wielki teledurniej Smoka Dziadowskiego, ale nie wiem w sumie czemu robić.
O.
To była bardzo fajna gra, gdzieś ją chyba w sumie też mam. No i to była bardzo fajna gra i tam ona była taka właśnie regionalno-krakowska i jak się wchodziło z tej gry, to tam było oczywiście potwierdzenie, czy na pewno chcesz wyjść. To tam było tak, czy na pewno chcesz wyjść z gry? Chcę jeszcze grać albo nie chcę grać, chcę iść na pole. <laughs> No i nie mogłem nigdy tego kliknąć, bo ja nie idę na pole, no.
<laughs>
Ja idę na dwór.
Musiałeś grać w kółko.
Nie, wyłączyłem Alt F4 i w ten sposób.
<laughs> No nasi krakowscy chłopcy mali chodzą na pole.
Dziwne, dziwne to jest. No dobra, no to dzięki za oglądanie. Dajcie znać, czy słyszeliście o jakichś takich dziwnych regionalizacyjnych słowach, których nie akceptujecie. I czy też się nabijacie z pola, tak jak ja, i z placków, bo to są dla mnie dwa <laughs> rzeczy, które niewybaczalne, po prostu niewybaczalne. Do następnego odcinka, dajcie łapkę w górę, jeżeli materiał wam się podobał, napiszcie jakiś komentarz co do tego odcinka, no i subskrybujcie kanał, jeżeli jeszcze nie jesteście moimi widzami. Do następnego, na razie i cześć.
Pozdrawiamy, pa pa!
Pa, pa.